Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyjrzymy się emeryturom. Przez całe swoje zawodowe życie ludzie odkładają jakąś część pieniędzy po to, żeby na starość, kiedy się będzie już zbyt zmęczonym, zbyt schorowanym, po prostu zbyt starym na to, żeby pracować, żeby mieć jakieś środki do życia zapewnione. Zastanawialiście się pewnie kiedyś, e, co by było, gdyby państwo nie zajmowało się tym, a gdybyśmy sobie sami odkładali na konto te pieniążki, czy starczyłoby nam? Ja też przeprowadziłem takie sobie analizę, nie była ona specjalnie skomplikowana i chciałem się podzielić z Wami moimi wnioskami. <clears throat> Weźmy taką pensję minimalną. To jest tysiąc siedemset sześćdziesiąt złotych brutto, co znaczy na rękę tysiąc dwieście osiemdziesiąt sześć siedemnaście. Z tego, z tej wypłaty dziewięć przecinek siedemdziesiąt sześć procent pracodawca odprowadza na składki e, emerytalne, co stanowi sto siedemdziesiąt złotych i osiemdziesiąt groszy. Tyle co miesiąc człowiek zarabiający minimalną pensję e, przelewa, płaci na rzecz swojej przyszłej emerytury. I powiedzmy sobie, że będzie tak robił przez czterdzieści lat pracy. Bo będzie to trochę więcej, czasami są okresy nieskładkowe, nie zawsze się pracuje, bezrobocie i tak dalej. Przyjmijmy, że czterdzieści lat to jest taki bezpieczny okres, że tyle człowiek powinien pracować. Dzięki temu na jego koncie, jeżeli by składał te pieniądze, uzbiera się osiemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt cztery złote, w przybliżeniu osiemdziesiąt dwa tysiące, co starczyłoby mu na sześć i pół roku życia na emeryturze. Biorąc pod uwagę średnią życia e, człowieka, e, w zasadzie wystarczyłoby to po prostu odkładać to do skarpety, po czym na koniec zacząć to konsumować. Ale ponieważ mamy różne środki, te instytucje finansowe, możemy, możemy z czystym sumieniem założyć, że udałoby się ulokować te środki na skromne pięć procent. Wydaje się to być dużo dzisiaj, kiedy banki dają lokaty na dwa do trzy procent, ale weźmy pod uwagę, że to jest inwestycja długoterminowa, więc myślę, że pięć procent byłoby do, do zrobienia. W tej sytuacji suma naszych składek i odsetek wyniesie dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Odsetki miesięczne po tym, po tych czterdziestu latach byłyby już tysiąc osiemdziesiąt sześć złotych. Co miesiąc tysiąc osiemdziesiąt sześć złotych pojawiałoby się dodatkowo na koncie. Stanowi to dokładnie osiemdziesiąt procent tej kwoty netto, którą zarabiał ten nasz Kowalski. Co więcej, te pieniądze dalej na koncie procentują i to, że ktoś wyciągnąłby te pieniądze, te tysiąc dwieście złotych, tysiąc osiemdziesiąt sześć złotych co miesiąc, Tam pojawiłoby się po trzech, po trzech latach kolejnych i czterech miesiącach odsetki miesięczne urosłyby do tysiąc dwieście osiemdziesięciu siedmiu złotych, czyli więcej niż ten człowiek zarabiał. Czyli albo pracował, jeżeli ktoś by pracował o trzy lata dłużej, albo przez trzy lata powiedzmy sobie troszeczkę chudziej, to byłaby taka emerytura pomostowa, to po czterdziestu trzech latach, bez względu na to, czy pracuje, czy nie przez te trzy lata, miałby już swoją pensję. Tak dobrze to nie ma. W zusie dostaniemy osiemdziesiąt procent emerytury. Ale uwaga, gdyby nam się udało załatwić sześć procent, nie pięć procent w skali roku, sześć procent, to wystarczyłoby trzydzieści pięć lat pracować, żeby osiągnąć naszą e, emeryturę w wysokości naszej pensji. Super, nie? Dlaczego zatem to nie działa? Aha, zapomniałem o najważniejszym. Kiedy umieramy, korzystając z tych odsetek, w końcu umieramy, nasze dzieci dalej mają na koncie dwieście sześćdziesiąt i pół tysiąca złotych. A tych pieniędzy w zusie nie dostaniemy. I to jest największy przekręt, jak robią nas, jak robi nas państwo. Państwo nam zabiera te składki, potem nam wypłaca tą emeryturę, rewaloryzuje, czary mary, hokus pokus, ale dwieście tysięcy złotych znika. Uwaga, znika. I dlatego trzeba ZUS zniknąć. Łapki w górę. Komu się podobało, udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia, mam nadzieję jutro.